Na Malcie jest bardzo dużo takich małych sklepów, na przykład warzywniaczków. <laughs> Nie wiem, dlaczego to zdrobniłam. Czy po prostu jakichś takich, wiecie, sklepów z pierdołami, że tak powiem. Nie wiem, jak to się utrzymuje, ale najwidoczniej się utrzymuje. Co my tu mamy? Czy może jakieś ciekawe drzwi? Nie, zwykłe. Trochę maltańskich balkonów, ale to są jakieś brudne. Ale powiem wam, że Sliema, kiedyś tutaj mieszkałam przez krótki czas, jest dla mnie teraz sta- stanowczo zbyt tłoczna. Co chwilę wszyscy na siebie trąbią, nie można się przecisnąć, ciężko znaleźć miejsce do zaparkowania. No, to już chyba nie na moje lata. No dobra, nie wiem, czy to jeszcze jest Sliema, czy już może Gzira, ale e, tak czy siak, no podobny klimat. I tutaj, o, patrzcie, za mną, o tu też wszędzie ciągną się te balkony. E, uważam, że to jest takie bardzo urokliwe i charakterystyczne dla Malty. Mm, też jeżeli chodzi o drzwi. O, patrzcie. Ten kolor drzwi mi się bardzo podoba. No, em, bardzo kolorowe drzwi, bardzo kolorowe balkony. No i wszędzie budowy, na przykład o, teraz idę jedną. E, No i jak to na Malcie bywa, e, każde, no dobra, prawie każde mieszkanie, dom ma swoją nazwę. A w oknie Spinola Bay. Bardzo lubię to miejsce, chociaż jest bardzo głośne i żywe, ale też ładne. Potem wam pokażę, e, jak to wygląda, jak jest noc. No bo jak widzicie, jeździ tutaj sporo, a my idziemy tu. O tu. I mamy noc. To znaczy noc to trochę za dużo powiedziane, wieczór. I nadal jest bardzo głośno. Pomyślałam sobie, że wam pokażę dwie fajne rzeczy, które sobie przywiozłam z Polski już w sumie Kiedy to było? No dosyć dawno. To jest codzien-, codziennik od Karoliny Sobańskiej. Nie wiem, czy jest znana Wam taka postać, ale no, ogólnie jestem fanką podcastów i powiem Wam, że jest to dosyć ciekawa sprawa. Kiedyś zaczęłam um, uzupełniać to i w sumie nie wiem, czemu przestałam. Naprawdę nie wiem, nie pamiętam. I tutaj macie codziennie jakieś pytanie, jak na przykład, które wylosowałam. Gdybyś wykonała dzisiaj swoją pracę szybciej niż zwykle, na co ważnego dla siebie przeznaczyłabyś zaoszczędzony czas? I wiecie, to są takie rozkminy, żeby trochę siebie poznać, taka jakby psychoterapia sama ze sobą. A druga pozycja to jest od pani swojego czasu, kursoksiążka. I ją też kiedyś zaczęłam robić, ale to pamiętam, że po prostu um, tak jakby, no nie miałam, że tak powiem, zasobów na to i y, może nie będę Wam pokazywała tych wcześniejszych, bo są uzupełnione, ale jest to też bardzo ciekawe. Właśnie nie, wiecie, to nie jest taka po prostu książka, którą czytasz sobie o i, i jakieś tam wnioski możesz wyciągnąć, wyciągnąć, tylko od razu są zadania do zrobienia. A jako że asertywności mi często w życiu brakuje, to myślę, że wrócę do tego, szczególnie właśnie w tym okresie, <laughs> w jakim się teraz znajduję. Obie pozycje polecam, no szczególnie te o asertywności, bo myślę, że każdemu się to przyda. Wiecie, co jest przerażające? Że jak kiedyś postanowiłam sobie, że będę biegała mm, dlatego, bo jestem słaba w bieganiu. Zazwyczaj jak uprawiałam jakiś sport, to były to sporty bardziej siłowe, a takie wytrzymałościowe nie za bardzo. No i kiedyś stwierdziłam, że zrobię sobie takie wyzwanie, którego zakończeniem będzie udział w biegu ulicznym na dziesięć kilometrów. No i jako że zaczynałam praktycznie od zera, to było duże wyzwanie. No i tak, wiecie, wyznaczałam sobie trasy, dodając sobie tutaj po trzysta metrów, pięćset, powoli, powoli, małymi krokami. I jako że na Malcie nie biega się tak jak w Polsce, gdzie mogę sobie iść do parku, do lasu i jest to dosyć łatwe. Tutaj, zobaczcie, te chodniki są Wąskie, wyboiste. Nie jest to najlepsza nawierzchnia do biegania. I też nie ma za bardzo takich przestrzeni, tylko trzeba krążyć wokół jakichś kamieniczek czy coś. I wiadomo, że mm, można pojechać gdzieś dalej, na przykład na promenadę, ale no akurat wtedy mieszkałam w takim miejscu, gdzie wszędzie raczej miałam dosyć daleko. Jak już coś, to jeździłam a, do parku, ale też nie miałam za bardzo po prostu czasu na drogę. Więc jeżeli chodzi o takie wyznaczanie sobie e, tras, mm, czekajcie, bo się zgubiłam. Jeżeli chodzi o takie wyznaczanie sobie tras e, gdzieś po osiedlu i tak dalej, to najpierw wchodziłam e, w mapy i patrzyłam, jaka trasa ma jaką długość, żeby ją potem pokonać. I przerażające jest to, że jak kiedyś sobie wyznaczałam te trasy do przebiegnięcia i to mnie męczyło, to teraz samo przejście ich mnie męczy. E, tak więc możecie sobie wyobrazić, jak tragiczna jest ta e, moja kondycja. I w sensie ja nie jestem zaskoczona, ja bardziej stwierdzam fakt. Ta chemia jednak e, mocno daje w kość organizmowi, jeżeli chodzi między innymi o wydolność. Też byłam e, ostrzegana, jeżeli chodzi o ten temat już od samego początku. Więc tak jak mówię, ja się wam nie żalę, nie, um, nie wyrażam jakiegoś swojego zaskoczenia. Po prostu mówię, jak jest. Tak więc myślę, że mój powrót do formy będzie nie lada wyzwaniem.